Witam serdecznie dzisiaj po południu. Wakacje kredytowe 2024, deflacja w Polsce i decyzja FEDu. To są tematy tego wpisu. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy!
Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy xStation5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak.
Wakacje kredytowe 2024, deflacja w Polsce i decyzja FEDu. Ten dzień, najważniejszy dzień w tym tygodniu, obfituje jednak w ciekawe informacje. Poznaliśmy kilka niezwykle interesujących danych makroekonomicznych. Poznaliśmy także ciekawe wypowiedzi najważniejszych decydentów w polityce monetarno-finansowo-gospodarczej w naszym kraju. Dlatego też warto zwrócić uwagę, co się teraz dzieje na rynkach finansowych i co się może wydarzyć. Dzisiaj z samego rana pojawiła się informacja, sugestie prezesa Glapińskiego, że dalsze obniżki stóp procentowych stają się wyraźnie mniej prawdopodobne niż jeszcze wcześniej było to zapowiedziane. Za chwilę się zajmiemy oceną, czy podczas sesji w Londynie rynek przejął się tymi słowami prezesa Glapińskiego, ale także nieco po godzinie 10 pojawiły się informacje, że wakacje kredytowe będą przedłużone na 2024 rok, ale być może zostanie dodane kryterium dochodowe. No i jak zachowuje się rynek finansowy? Dla inwestorów na giełdzie wcześniejsze informacje o wakacjach kredytowych prowadziły do spadków cen banków i prowadziły także do spadków indeksów giełdowych, w tym WIG-u 20, a dzisiaj się okazuje, że indeksy giełdowe zaczynają rosnąć, więc wygląda na to, że temat wakacji kredytowych w 2024 roku są już w cenach i inwestorzy nie boją się wpływu negatywnego tego czynnika na wyceny banków i instytucji finansowych. Dlatego też myślę, że temat wakacje kredytowe 2024 jest już uwzględniony w wycenach najważniejszych przedsiębiorstw, których to dotyczy. No i teraz rynek ma potencjał ku temu, żeby dyskontować te informacje prowzrostowo, a nie prospadkowo i dzisiejsza sesja to udowadnia. Więc te informacje, które się dzisiaj pojawiły, plus sugestie, które płyną z rynku kapitałowego, pokazują, że złe, negatywne teoretycznie informacje są już w cenach i rynek chce dyskontować optymistyczne, dobre informacje, które także się pojawiają. Na kolejnym wykresie widzimy indeks WIG20 w nieco szerszej perspektywie, a to nam pokazuje, że wsparcie w rejonie 1900-1930 jednak funkcjonuje, działa. Przypominam, to jest miejsce, gdzie przebiega średnia 200-sesyjna o bardzo dużej wadze na wykresie tygodniowym i różnego rodzaju inne wsparcia, więc odbicie od tych poziomów sygnalizuje ochotę na to, żeby popyt przejął inicjatywę na rynku finansowym.
i żeby zwiększyć prawdopodobieństwo realizacji optymistycznych scenariuszy w kolejnych tygodniach, a zwłaszcza w końcówce tego roku. No i teraz odpowiedź na pytanie, czy Londyn przejął się słowami prezesa Glapińskiego o tym, że zmniejszają się szanse na mocniejsze obniżki stóp procentowych. Okazuje się, że wyceny przyszłych stóp procentowych, zwłaszcza tego, jak rynek ocenia szanse na obniżki stóp procentowych w październiku, na samym początku października, praktycznie w ogóle się nie zmieniły.
Dzień dobry, pana Michała Fronczewskiego, proszę.
Mamy tylko kilkupunktowy, jeżeli chodzi o punkty bazowe, wzrost, zmniejszenie oczekiwań co do tego, jaka może być decyzja Fedu w sprawie stóp procentowych, ale w rynku cały czas jest, że w październiku dojdzie do 50-punktowej obniżki stóp procentowej, czyli będzie kolejna bardzo skokowa, mocna obniżka stóp procentowych.
Tak, Franek z tej strony WDT. Potrzebuję zrobić parę wymian. Będą tylko dwie. Jedna będzie dolary na złotówki.
Rynek ewidentnie nie wierzy prezesowi Glapińskiemu w jego bardziej jastrzębie tony i nie wierzy w to, że nie dojdzie do dalszych obniżek stóp procentowych w naszym kraju w skali większej niż tradycyjne 25 punktów bazowych. To się oczywiście może zmienić, ale na chwilę obecną tego nie widzimy, więc rynek nie wierzy w słowa prezesa Glapińskiego. Polskie obligacje także są dzisiaj dość spokojne i prawdopodobnie dopiero jutro będziemy świadkami mocniejszego wybicia, mocniejszego impulsu, jakiegoś ruchu na fali dyskontowania decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych, ale rynek złotego jednak widzi, że mamy do czynienia z kolejną interwencją słowną na rynku złotego i zbliżamy się znowu do tych poziomów wsparć, na których konsolidowaliśmy się w końcówce poprzedniego tygodnia, więc prawdopodobnie jutro, kiedy już rynek pozna, jakie są słowa, jaka jest interpretacja słów prezesa Powella i decyzji Fedu na rynek eurodolara, będziemy świadkami, będzie szansa na to, żeby wygenerować następny impuls. Natomiast ewidentnie widać, że okolice 4,67, 4,70 wywołują wśród polskich decydentów działania na rzecz interwencji ku temu, żeby umocnić jednak krajową walutę. Także ten opór nie zostaje pokonany na euro złotym, a na dolar złotym zniesienie Fibonacciego 38,2% także nie jest pokonywane, co będzie w przyszłości jednak zachęcało do tego, żeby jakaś fala umocnienia złotego z tych poziomów się rozpoczęła. No i w tym miejscu zachęcam do tych specjalnych materiałów edukacyjnych podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu. W sytuacji, kiedy mamy taką ogromną zmienność i oczekiwania na ogromną zmienność, to materiał o umyśle łowcy, czyli jak myślą profesjonalni traderzy w sytuacjach takich dużych aktywności, to jest materiał, który warto znać. On jest podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. Warto się z nim zaznajomić, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu własnych inwestycji i zmniejszyć ryzyko porażki. Przypominam, te wszystkie materiały są tam podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. Poznaliśmy także o 10 Serię ciekawych danych makroekonomicznych, które będą jutro szerzej przeze mnie interpretowane, komentowane. Natomiast warto zwrócić uwagę, że produkcja przemysłowa była nieco niższa niż zakładał konsensus rynkowy. Warto być tego świadomym. Tendencja cały czas na tych twardych danych jest taka sama. Poznaliśmy nieco lepsze od prognoz dane dotyczące wynagrodzeń w naszym kraju, ale najważniejsze przesłanie tych danych jest takie, że mamy realne, czyli już po uwzględnieniu inflacji, coraz wyższe dodatnią tą dynamikę wzrostu wynagrodzeń, co będzie sprzyjało odbiciu gospodarczemu w naszym kraju na konsumpcji. No i co jest moim zdaniem najistotniejsze, to to, że okazało się, że mamy do czynienia z historycznym wyrównaniem minimów deflacji na polskiej inflacji producenckiej. Jeszcze inflacja, która zamieniła się w deflację w naszym kraju w sierpniu, inflacja producencka wyniosła minus 2,8, czyli mamy deflację prawie 3%, wyrównanie najniższych poziomów, które były na przełomie 2015 i 2016 obserwowane w polskiej gospodarce. No i jeżeli tendencja będzie utrzymana, to prawdopodobnie w danych za wrzesień okaże się, że mamy historycznie niskie poziomy deflacji, że deflacja w Polsce nabiera rumieńców. No i prawdopodobnie był to jeden z głównych czynników, który doprowadził do obniżki stóp procentowych. Myślę, że tak to należy interpretować. Ta deflacja na poziomie 2,8% robi wrażenie, ale widzimy, że efekty bazy i to, co się teraz dzieje w gospodarce, sprawiają, że kolejne miesiące raczej utrzymają nam deflację w naszym kraju i z tendencją na to, żeby była nawet pogłębiona z powodu osłabienia gospodarczego i niepewności związanej z przyszłością gospodarki, która cały czas jednak istnieje. No i podobnie poznaliśmy dzisiaj dane dotyczące inflacji producenckiej dla Niemiec i okazało się, że jest ona także na rekordowo niskich poziomach. Deflacja wynosi 12,6%. Efekt bazy widać jak na dłoni. No i prawdopodobnie także we wrześniu będziemy mieć pogłębienie deflacji w Niemczech, co także jest jednym z głównych driverów tych czynników, które prowadzą do deflacji w Polsce. Poznaliśmy także dane o inflacji w Wielkiej Brytanii. Wkrótce mamy decyzję Banku Anglii w sprawie stóp procentowych, ale to, że inflacja spada mocniej niż zakładały prognozy, może trochę ostudzić zapędy do dalszych podwyżek stóp procentowych w Wielkiej Brytanii. Natomiast teraz rynek najbardziej boi się wpływu wzrostu ropy naftowej na inflację w przyszłości. No i teraz, kiedy już rozważamy to, co się może wkrótce wydarzyć, to warto zwrócić uwagę na to, że czynniki stojące za wzrostem cen ropy naftowej, w tym wypadku widzimy, że jest to przede wszystkim popyt, który prowadzi do wzrostu cen ropy naftowej, będzie odzwierciedlony w perspektywach wzrostu inflacji, wzrostu ścieżki inflacyjnej. W krótkim terminie mamy także wzrosty wywołane tym, że decyzje OPEC o zmniejszeniu wydobycia powodują zawirowania na ropie naftowej. No i w takim wypadku ropa naftowa jest wypychana w okolicy 90 dolarów, ale z technicznego punktu widzenia w ostatnich godzinach doszło do odbicia od górnej krawędzi takiego 3-miesięcznego kanału wzrostowego. Dlatego też powstają pierwsze zwiastuny i zachęty do tego, żeby jakaś korekta wystąpiła na rynku ropy naftowej. Natomiast Bloomberg także przeprowadził badanie, analizę, co by się stało w czwartym kwartale, jeżeli ropa naftowa sięgnie i utrzyma się w okolicach 100 dolarów. I w tym wypadku widzimy, że dla Stanów Zjednoczonych podniosłoby to inflację o 0,9 punkta procentowego, a dla strefy euro i dla Wielkiej Brytanii o 0,4 punkta procentowego. Czyli wpływ ewidentnie jest duży zachowania ropy naftowej na inflację w Stanach Zjednoczonych, zdecydowanie mocniejszy niż dla strefy euro, niż dla Europy. No i teraz zwróćmy uwagę na to, co się będzie działo w Stanach Zjednoczonych. Ponieważ dzisiaj o 20 poznamy decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych, a rynkowe stopy procentowe sięgają najwyższych od bardzo wielu lat poziomów, co widać na tym następnym wykresie. Rynek jest jednak zdecydowany obstawiać, że nie będzie dzisiaj żadnej zmiany w polityce monetarnej. Tylko kilka podmiotów sygnalizuje, myśli, twierdzi, że będzie jakakolwiek podwyżka stóp procentowych, ale są też podmioty, które twierdzą, że będą obniżki stóp procentowych. Natomiast konsensus jest jednoznaczny i szansa na to, że jednak będzie zmiana polityki w stopach procentowych, jest jednak niewielka, ale my będziemy się koncentrować na tych zmianach w prognozach i wszystkich innych informacjach, które będą do nas dobiegały w najbliższym, podczas komunikatu i podczas konferencji prasowej prezesa Powella. Jak widzimy, w rynku jest tylko 10 punktów na implikowanej stopy procentowej dalszego wzrostu stóp procentowych, czyli jest tylko 42, niecałe 43% prawdopodobieństwa, że jakakolwiek podwyżka stóp procentowych jeszcze będzie w Stanach Zjednoczonych. Jest ogromnie duży, jest ogromnie prawdopodobne, że jesteśmy już na szczycie cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i rynek będzie szukał odpowiedzi na pytanie, czy faktycznie tak jest. Na następnym wykresie widzimy ścieżkę dotyczącą tego, kiedy mogą być pierwsze obniżki stóp procentowych. No i wraz z upływem kolejnych dni widzimy oddalanie perspektyw co do pierwszej obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Natomiast dla rynku będzie ważne, jak Fed będzie widział dalszą ścieżkę obniżek stóp procentowych. No i widzimy tutaj że jeżeli w 2024 roku stopy procentowe będą miały być na koniec tego roku na poziomie 4,9, to będzie to odebrane jastrzębio. Jeżeli będzie na poziomie 4,6, to będzie to gołębie odebrane, a gdyby były powyżej 5,1, no to w takiej sytuacji będzie to odebrane jako bardzo jastrzębie zachowanie i ten komunikat będzie właśnie w taki sposób odebrany przez rynki finansowe. I widzimy tutaj te prognozy, które w czerwcu były przez Fed do rynku zaproponowane. Natomiast widzimy na kolejnym wykresie, że z każdym kolejnym spotkaniem projekcje Fedu i to, co mówi Fed w komunikacie, jest coraz mniej jastrzębie. No i pytanie jest właśnie takie, czy faktycznie jastrzębiość Fedu dzisiaj spadnie do poziomu 0, ponieważ jeżeli tak się stanie, będzie to odebrane przez rynek w sposób, który może nam już teraz zagwarantować ruch, który pociągnie rynki finansowe do końca tego roku i być może przeciągnie się ta tendencja na 2024 rok. Jeżeli będzie zarysowane to, że będą obniżki stóp procentowych i jakakolwiek gołębia informacja zostanie przeniesiona do komunikatu, to w takiej sytuacji rynek może to uwzględniać w sposób optymistyczny, pozytywny dla ryzyka, natomiast każda jastrzębiość komunikatu, gdyby się pojawiła, może być odebrana negatywnie. Dlatego też dzisiaj jest ogromnie prawdopodobne, że zmienność na rynkach finansowych będzie miała miejsce, chociaż warto także zwrócić uwagę, że pierwsze reakcje są dość emocjonalne i dopiero następnego dnia, czyli w czwartek, już tak naprawdę, kiedy inwestorzy przetrawią te wszystkie informacje, pojawia się mocny, główny impuls, dlatego też bądźmy bardzo wyczuleni na to, co się dzisiaj wydarzy. A te projekcje, prognozy najważniejszych danych makroekonomicznych są na tym następnym wykresie tutaj zarysowane. Zachęcam do tego, żeby wracać do tych materiałów. Przypominam, one są publikowane. Te wykresy są publikowane na mojej stronie acemarketu.com po porannym komentarzu o godzinie 15:10, a te wykresy z popołudniowego komentarza o godzinie 21:50 są dostępne dla wszystkich. Zachęcam do tego, żeby wrócić na stronę acemarketu.com. Tam to wszystko jest opublikowane. No i warto także zwrócić uwagę na coś ciekawego, co się w ostatnich dniach wydarzyło. OECD zaproponowało nowe prognozy co do wzrostu gospodarczego i inflacji. W tym wypadku prognozy co do Stanów Zjednoczonych pokazują, że ma być w przyszłym roku lepiej w gospodarce i w tym roku ma być lepiej, jeżeli chodzi o wzrost PKB, a dla strefy euro odwrotnie. Ten rok ma być jeszcze gorszy niż wcześniejsze prognozy, a 2024 jeszcze gorszy, dlatego też Taka rozbieżność we wzroście gospodarczym może także odbijać się na wycenie różnych klas aktywów. Warto być tego świadomym. Poza obligacjami najważniejszy rynek dzisiaj do obserwacji to jest rynek amerykańskiego dolara, który ma potencjał ku temu, żeby odbić bardziej od dolnego ograniczenia tego kilkumiesięcznego kanału wzrostowego poziomu 1,06. Dlatego też bardzo uważajmy na zmniejszenie jastrzębiości wszystkich informacji, które przez Fed zostaną przekazane rynkowi. Jeżeli się pojawią informacje bardziej gołębie, no to w takiej sytuacji byłoby to wyśmienite paliwo do tego, żeby osłabić amerykańskiego dolara i dać rynkom na całym świecie impuls do tego, żeby bardziej kupować ryzyko. A na następnym wykresie ciekawostka, różne odsłony i odcienie do dolarowego indeksu tworzone przez różne instytucje finansowe. Warto być świadomym, jak ten dolar się według różnych instytucji zachowuje. Inna ciekawa para walutowa, czyli kabel, jest na swoim ważnym wsparciu średniej dwusesyjnej. Warto zwrócić na to uwagę, że jesteśmy teraz w tym newralgicznym miejscu, ale także rynek spodziewa się, że wkrótce będzie dość duża zmienność na parach związanych z jenem, dlatego też bądźmy gotowi na podwyższoną aktywność i ruchy na tym wszystkim, co się będzie działo na parach związanych z jenem japońskim. Natomiast pozycjonowanie pokazuje, że i zarządzający aktywami, i spekulanci grają, mają pozycję przeciwko jenowi japońskiemu. Widać to bardzo ładnie na tym wykresie. Trzecim rynkiem, na który dzisiaj patrzymy, to indeks Standard & Poor's. Czy obronione zostaną wsparcie, czyli wczorajsze minima, które są w okolicach wielomiesięcznej linii trendu wzrostowego. Jeżeli się obronią wsparcia, to otworzy się perspektywa do tego, żeby już teraz wywołać tendencję wzrostową, zakończyć całą korektę, która w ostatnich dniach miała miejsce. Ale do tego potrzeba gołębiego przesłania Fedu i określenia, że już nie będzie więcej podwyżek stóp procentowych. Widać cały czas, że giełdę w Stanach Zjednoczonych ciągną duże spółki. Wykres bardzo ładnie to tutaj pokazuje. Natomiast pojawia się coraz więcej instytucji finansowych, które prognozują, że będziemy świadkami na koniec tego roku na poziomach najwyższych w historii na indeksie Standard & Poor's, że będziemy mieć nowe maksima wszechczasów. Dlatego też warto być świadomym tego, że największe instytucje finansowe raczej zwiększają niż zmniejszają oczekiwania co do tego, gdzie będzie indeks Standard & Poor's pod koniec tego roku. Giełda w Niemczech, nic tutaj na razie nowego się nie dzieje, jesteśmy cały czas na tych samych poziomach. A czwarty rynek, na który warto patrzeć, to rynek złota, gdzie cały czas testujemy trzymiesięczną linię trendu, pięciomiesięczną linię trendu spadkowego. Gdyby się okazało, że dzisiaj jest ona pokonywana, to otworzą się perspektywy ku wzrostom, ale potrzeba ku temu amerykańskiego dolara, osłabienie amerykańskiego dolara i najlepiej spadki rentowności amerykańskich obligacji. W takiej sytuacji fundamentalna presja na rzecz wzrostu cen złota byłaby duża. Piąty rynek to jest rynek miedzi, gdzie jeżeli dojdzie do odbicia od swoich wsparć, to popyt na ryzyko także powinien być obserwowany. I gdyby dodatkowo do tego wszystkiego doszło do zamknięcia dnia nad poziomem 27,5 tysiąca dolarów na bitcoinie, to i nawet ta najbardziej popularna kryptowaluta sprzyjałaby popytowi na ryzyko. Dlatego też ten obraz rynku przed decyzją Fedu jest raczej optymistyczny niż negatywny dla ryzyka, ale co będzie, to się zobaczy. W tym miejscu jeszcze raz zachęcam do tych specjalnych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu. Przede wszystkim w sytuacji, kiedy mamy taką ogromną zmienność, zachęcam do tego materiału Umysł Łowcy, czyli jak myślą profesjonalni traderzy. Naprawdę, kiedy mamy dużą zmienność, warto wiedzieć, jakimi narzędziami posługują się tacy gracze, żeby zmniejszyć ryzyko własnych inwestycji i zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesów na rynkach finansowych. Przypominam, te materiały są podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy jutro poranku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, stopy zwrotu, cześć!